W świecie pełnym sprzecznych informacji coraz częściej szukamy odpowiedzi nie u ekspertów, lecz w algorytmach. Pytanie o to, jak skończy się trzecia wojna światowa, coraz częściej kierowane jest do sztucznej inteligencji nie dlatego, że zna przyszłość, ale dlatego, że potrafi porządkować chaos. A AI nie boi się emocji, nie reaguje paniką ani ideologią. Analizuje wzorce, dane i zależności, które dla człowieka są zbyt rozproszone. Ten film nie jest próbą przepowiedni ani wizją science fiction. To próba zrozumienia, dlaczego oddajemy tak trudne pytania maszynom i co ich odpowiedzi mówią nie tylko o przyszłych konfliktach, ale także o nas samych. Zanim zapytamy, jak wojna się skończy, warto zrozumieć, dlaczego w ogóle pytamy o jej koniec. Sztuczna inteligencja nie przewiduje przyszłości w prosty sposób. Nie wskazuje dat ani konkretnych wydarzeń. Zamiast tego analizuje ogromne zbiory danych obejmujące historię konfliktów, decyzje polityczne, gospodarkę, technologie oraz reakcje społeczne. A I szuka powtarzalnych schematów eskalacji i deeskalacji, porównując je z obecną sytuacją świata. Modele uwzględniają tempo narastania napięć, koszty ekonomiczne, presję opinii publicznej i ograniczenia technologiczne. Ważnym elementem jest także niepewność, którą A I traktuje jako stałą, a nie błąd. Z tego powodu zamiast jednej odpowiedzi powstaje wiele możliwych scenariuszy z różnym prawdopodobieństwem realizacji. To sprawia, że wnioski A I nie są wyrokiem, lecz mapą ryzyka, pokazującą, gdzie świat może zmierzać, jeśli obecne trendy zostaną utrzymane. Gdy sztuczna inteligencja analizuje możliwe zakończenia globalnego konfliktu, rzadko wskazuje jeden spektakularny finał. Zamiast tego pojawiają się powtarzalne schematy, znane z historii, ale w nowej formie. Najczęściej przewidywanym scenariuszem jest stopniowe wygaszanie wojny bez jednoznacznego zwycięzcy. Rosnące koszty gospodarcze, presja społeczna i zmęczenie konfliktem prowadzą do negocjacji, które nie rozwiązują wszystkich problemów, lecz zatrzymują dalszą eskalację. A I wskazuje również na możliwość zamrożonych konfliktów, trwających latami w stanie napięcia, bez formalnego zakończenia. Rzadziej pojawia się scenariusz szybkiego rozstrzygnięcia, ponieważ współczesny świat jest zbyt powiązany, by jedna strona mogła odnieść pełne zwycięstwo bez globalnych konsekwencji. W ujęciu A I koniec wojny nie przypomina punktu zwrotnego, lecz długi proces wyciszania, pełen niejednoznacznych decyzji i kompromisów. Technologia odgrywa kluczową rolę nie tylko w prowadzeniu wojen, ale także w sposobie ich kończenia. Sztuczna inteligencja, systemy analityczne i automatyzacja wpływają na tempo podejmowania decyzji oraz ograniczanie błędów wynikających z emocji i chaosu informacyjnego.
Według analiz A I T technologia może działać jak czynnik stabilizujący, pomagając przewidywać skutki eskalacji i wskazywać momenty, w których dalsze działania stają się nieopłacalne. Jednocześnie te same narzędzia mogą przedłużać konflikty, umożliwiając prowadzenie działań z mniejszym kosztem ludzkim, ale większym kosztem społecznym. Cyberprzestrzeń i wojna informacyjna sprawiają, że konflikt może trwać długo po ustaniu walk kinetycznych. W tym sensie technologia nie kończy wojny sama w sobie, lecz zmienia warunki, w których decyzja o jej zakończeniu staje się jedyną racjonalną opcją. Według analiz sztucznej inteligencji zakończenie globalnego konfliktu rzadko oznacza szybki powrót do świata sprzed wojny. Zamiast wyraźnej granicy pojawia się długi okres niestabilności, w którym zmieniają się układy sił, gospodarka i społeczne poczucie bezpieczeństwa. Wojna pozostawia po sobie zerwane łańcuchy dostaw, zadłużone państwa i głębokie podziały społeczne, które nie znikają wraz z podpisaniem porozumień. A I wskazuje, że po wielkich konfliktach często następuje redefinicja tego, co uznawane jest za normalne. Ludzie przyzwyczajają się do ograniczeń, kontroli i stałego poczucia zagrożenia. W takim świecie pokój nie jest stanem spokoju, lecz kruchą równowagą, wymagającą ciągłego utrzymania. Dlatego koniec wojny bywa bardziej początkiem nowej epoki niż powrotem do starego porządku. Najbardziej zaskakującym wnioskiem płynącym z analiz sztucznej inteligencji nie jest konkretny scenariusz zakończenia wojny, lecz skala nieprzewidywalności ludzkich decyzji. Algorytmy potrafią wskazywać trendy i ryzyka, ale wciąż napotykają granicę, którą stanowią emocje, ambicje i błędy popełniane przez ludzi u władzy. Sztuczna inteligencja pokazuje, że wielkie konflikty rzadko kończą się zgodnie z planem którejkolwiek ze stron. Często decydują o nich drobne wydarzenia, nieporozumienia lub presja społeczna, której nie da się w pełni zaprogramować. W prognozach pojawia się też jeden wspólny motyw. Największym zagrożeniem nie zawsze jest sama wojna, lecz to, jak świat zmienia się po niej. I właśnie ta niepewność sprawia, że pytanie o koniec trzeciej wojny światowej pozostaje otwarte, nawet w analizach najbardziej zaawansowanych systemów.